Dobry wieczór, dobry wieczór, dzień dobry, dzień dobry. E, tak sobie myślę, że niedziela to musi być chyba jakiś temat rozrywkowy. Nie wiem, czy to rozrywka, ale myślę, że ciekawa sprawa. To tak na początek, na rozluźnienie tematu. Ostatnio mówiłem o, o małpiej ospie. E, no to teraz mamy Trójka, program trzeciego, trzeci Polskiego Radia. Nasz minister choroby i nagłej śmierci, jak to mówi jeden z posłów na niego, w sumie racja. W związku z pojawiającym się małpią ospą apeluje do osób homoseksualnych, aby w najbliższym czasie nie uprawiały seksu. Myślę, że to nie jest duże wyrzeczenie na najbliższe dwa, może trzy tygodnie, mówił na naszej antenie minister zdrowia Adam Niedzielski. No. <laughs> A tutaj z Daily Maila. Mm, Belgia to pierwszy kraj, który zainicjował właściwie kwarantannę dla osób z podejrzeniem małpiej ospy na dwadzieścia jeden dni. Tak? czternaście krajów potwierdziły, potwierdziły, że no tutaj można powiedzieć znaczny wzrost, tak? I w, w U K tak samo tych przypadków, nie? Także tak to wygląda. Z takich jeszcze innych ciekawostek, ciekawych, ciekawych ciekawostek. Tutaj może nie będziecie widzieli, ale to jest postanowienie prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia trzeciego kwietnia dwa tysiące drugiego roku o nadaniu orderu krzyżem, krzyżem, tak, krzyżem komandorskim z gwiazdą Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej Klaus Schwab. No właśnie. Ciekawe. No, a pan ten jest właśnie między innymi autorem takich książek, o, jak Imperium na przykład Klausa Schwaba, albo Czwarta Rewolucja Przemysłowa. Polecam. Jedna planeta, jeden, jedna ludzkość, jeden zarząd. No i tutaj jeszcze o O N Z ogłasza, że Klaus Schwab ze Światowego Forum Ekonomicznego i sekretarz generalny O N Z Antonio Guterres, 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 Guterres podpisali, Guterres, Gutierrez chyba, podpisali porozumienie o przyspieszeniu agendy dwa tysiące trzydzieści. Nie? Także tak to wygląda. I co mamy tutaj jeszcze na tapecie? No mamy trochę tych, tych rzeczy. Hmm, Tutaj sobie powiemy o w ogóle o co chodzi. O co chodzi. Ale to może najpierw manewry zrobimy. Za chwilę sobie powiemy, o co chodzi z paktem pandemicznym, a monachijskie manewry z małpią ospą z marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Bo co się okazuje? Właśnie, to to miałem pokazać, nie? Ćwiczenia pandemiczne.
Jak sobie wpiszemy, myślę, że to też będzie taki temat tego naszego nagrania. Ćwiczenia pandemiczne dwa tysiące dwudziestego. I tutaj um, zobaczcie, że od momentu, kiedy pojawiła się pandemia w marcu dwa tysiące dwudziestego, tak, już od razu były sprostowania. I musicie wiedzieć, że taki fake hunter czy demagog, jeśli się pojawiają w pierwszych wyszukiwaniach, to znaczy właśnie, że to jest prawda. <laughs> O, bo to jest, to jest, to są agencje, tak, które chcą niby, jakby to powiedzieć, rozpoznawać fake newsy, dementować, ale paradoksalnie to są ludzie, którzy, którym zależy na tej agendzie dwa tysiące trzydzieści, no i oni wprowadzają za wszelką cenę w błąd ludzi, tak? Także pamiętaj, że jak będzie demagog i fake, bo to się wszystko sprawdziło, co mamy tutaj, tak? Yy, mamy tak, a propos ćwiczeń, no bo ćwiczenia, moi drodzy, były przed, o i to jest fake news oczywiście, nie? No to także ty musisz sobie tłumaczyć to, że właśnie to, co oni nazywają fejkiem, to to jest właśnie prawda, nie? No bo to, bo to było rzeczywiście, tak? Bill Gates nie zaplanował pandemii koronawirusa podczas eventu dwa tysiące dwieście jeden. Taki event dwieście jeden odbył się sześć tygodni przed ogłoszeniem pandemii światowej. No i tutaj jest tłumaczone, dlaczego tak to się, to, dlaczego to nie było to, tak? Um, tak. Szokujący film w sieci i tutaj oczywiście gdzieś wkleję może poniżej link, to sobie sami obejrzycie to wszystko, tak? No i generalnie to tak było, tak, że mm, tutaj akurat piszą o e, dzikim trenerze, no bardzo fajne, ciekawe rzeczy mówi gość. A tutaj, jakim prawem na sześć tygodni przed wybuchem tej pandemii w Nowym Jorku miał miejsce event dwa tysiące jeden, dwieście jeden, przepraszam. Tutaj są sobie bardzo wysoko postawieni oficjele z W H O, Bill Gates, reszta robili sobie symulacje, w jakich krajach by się rozwinęła pandemia, gdy wybuchła nagle taka dziwna choroba, tak, którą się na, na, nazywa dziwnym trafem tak samo jak ta, która właśnie wybuchła, bo tam było typowo trenowane, tak, to była taka symulacja, nie? Tylko wiadomo, no, zaplanowane coś. Paradoksalnie to się ziściło, tak? No to wiesz, no, jest, jest różno, wiele koincydencji różnych przypadków i, i zesłań losu, zbiegów, tak, okoliczności, ale bez przesady, nie? No i czym nie był, tak, był. Zacznijmy od samego początku. Po pierwsze, nieprawdziwa informacja o tym, jakoby Światowa Organizacja Zdrowia była współorganizatorem. No, nie musiała być współorganizatorem, to jest też napisane, że nie było też I tak, i, i wydarzenie przygotowały trzy podmioty: John Hopkins Center of Health Security, World, World Economic Forum, czyli właśnie od tego pana, tak? A także Fundacja Billa i Melindy Gatesów. Sam Bill Gates nie uczestniczył. No, ale co ma Pierin do wiatraka? <laughs> To dlatego właśnie to, to nie mogło być tam zaplanowane. To mówię. No ale dobra, to sobie poczytacie. No i wiemy o tym, bo to jest artykuł z dwa tysiące dwudziestego i wiemy o tym, co się później działo. To jakby tu jest w tym temacie, tak? A tutaj mamy monachijskie manewry z małpią ospą w ma- z marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Moi drodzy. I tutaj o, tak? The Nuclear Threat i tutaj jest organizacją non-profit działającą na rzecz bezpieczeństwa globalnego i koncentrującą się na ograniczeniu zagrożeń nuklearnych, biologicznych zagrażających ludzkości, tak? I została założona to przez byłego senatora i tak dalej, i tak dalej. Też Wam wrzucę gdzieś tam w komentarzu. Na początku dwa tysiące osiemnastego dostali o sześć milionów dolarów dotacji z Open Philanthropy Project. Dotacja zostanie wykorzystana, aby wzmocnić wysiłki na rzecz łagodzenia globalnych zagrożeń biologicznych, które wzrosły w miarę jak świat stał się bardziej połączony. I tutaj mamy wszystkich dyrektorów, możecie sobie zobaczyć. Powtarzają się, mogę tylko powiedzieć, z różnych innych, tak powiem, dziwnych tworów. No i tutaj mamy tak. W marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego na Monachijskiej Konferencji Bezpieczeństwa N T I, N T I przeprowadziła e, ćwiczenia symulacyjne na temat ograniczenia zagrożeń biologicznych o wysokiej konsekwencji. W scenariuszach atak ma-, małpiej ospy przypada na piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. No akurat jeszcze nie ma, nie? Ataku, chociaż no już jest atak, ale jeszcze nie ma epi-, nie ma epidemii ani pandemii, no ale już słyszymy o tym, czytamy, nie? A epidemia wybucha w fikcyjnej, o, Brni piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. W punkcie końcowym dwa tysiące dwudziestego trzeciego mamy trzy przecinek dwa miliarda przypadk-, przypadków, zobaczcie, i dwieście jeden, dwieście siedemdziesiąt jeden milionów zgonów oraz bardziej scentralizowaną władzę i pieniądze. A, em, warto jest tutaj wspomnieć, że na ostatnim filmiku właśnie a propos tej małpiej, mm, była mowa, że to przecież nie jest taka zaraźliwa, że z, z, z człowieka na człowieka się raczej przenosi rzadko i tak dalej. No, widzimy, tak. No i tutaj mamy też wzmocnienie globalnych systemów zapobiegania i reagowania na zagrożenia biologiczne o dużej zjadliwości. Scenariusz ćwiczenia opracowany w konsultacji z ekspertami technicznymi i politycznymi przedstawił śmiertelną globalną pandemię z udziałem niezwykłego szczepu wirusa ospy małpiej, który najpierw pojawia się w fikcyjnym kraju Bri-, Brinia, a następnie rozprzestrzenia się na cały świat. W dalszej części ćwiczenia okazuje się, że początkowa epidemia została wywołana przez atak terrorystyczny z wykorzystaniem patogenu stworzonego w laboratorium o nieodpowiednich przepisach dotyczących bezpieczeństwa biologicznego i ochrony biologicznej oraz słabym nadzorze. Scenariusz ćwiczeń kończy się liczbą ponad trzech miliardów zachorowań i dwieście siedemdziesiąt milionów ofiar śmiertelnych na całym świecie. W ramach procesu opracowania scenariusza N T I przeprowadziła wirtualne konsultacje z ekspertami w grudniu dwa tysiące dwudziestego. Lista uczestniczących ekspertów znajduje się w załączniku.
Warto sobie zajrzeć. Ćwiczenie zostało zaprojektowane tak, aby uczestnicz-, uczestnicy mogli omówić wymagania dla międzynarodowych struktur związanych z opartą na nauce wczesną oceną pojawiających się zagrożeń pandemicznych oraz terminowym międzynarodowym ostrzeganiem, alarmowaniem o potencjalnych pandemiach. Zbadać warunki, które powinny być uruchomione, które powinny uruchomić krajowe działania w odpowiedzi na, pan-, na pandemię oraz omówić strategie i wyzwania związane ze zwiększeniem interwencji w zakresie zdrowia publicznego. Rozważyć możliwości zmniejszania ryzyka związanego z biotechnologią i wzmocnić nadzór nad badaniami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dyskusja została podzielona na trzy sekwencyjne etapy odpowiadające rozwojowi scenariusza, po których nastąpiła <clears throat> dyskusja okrągłego stołu na temat szerszych zagadnień związanych z bezpieczeństwem biologicznym i gotowością na wypadek pandemii. Etapowe podejście do ujawnienia rozwoju scenariusza odzwierciedlało ograniczenie informacji dotyczących dla decydentów w świecie rzeczywistym, a także wynikającą z tego niepewność związaną z pandemią nieznanego pochodzenia. Tak? I tutaj mamy wszystko, etap pierwszy, przypadający na piątego czerwca tego roku, moi drodzy, rozpoczyna się od niezwykłego wybuchu epidemii ma- małpiej ospy. dwieście pięćdziesiąt milionów mieszkańców tej Birni, tak? Z doniesieniami o tysiąc czterysta dwudziestu jeden przypadkach i czterech ofiarach śmiertelnych. Nie ma natychmiastowych dowodów na rozprzestrzenienie się choroby na skalę międzynarodową, ale epidemia ma miejsce podczas święta narodowego, w czasie którego mieszkańcy Birni dużo podróżują po kraju i za granicą. Za granicę. Ponieważ ospa małpia nie występuje naturalnie w Birni, lokalni i międzynarodowi eksperci uważają, że epidemia ta jest niezwykła. Rząd Birni, Brini z zadowoleniem przyjmuje międzynarodowe dochodzenia w sprawie, um, w sprawie wybuchu epidemii i prosi W H O o wsparcie medyczne. Sekwencjonowanie genomu próbek pobranych od pacjentów chorych na ospę małpią wykazało, że szczep występujący w Brini zawiera mutacje, które czynią go odpornym na istniejące szczepionki. W dyskusji rozważano, w jaki sposób system międzynarodowy jest przygotowany do analiz pierwszych wskaźników ryzyka pandemii i przekazywania odpowiednich ostrzeżeń. Etap drugi, dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego ma miejsce sześć miesięcy później. W tym czasie wirus rozprzestrzenił się w osiemdziesięciu trzech krajach, odnotowano siedemdziesiąt milionów zachorowań, powodując ponad jeden przecinek trzy miliona ofiar śmiertelnych. Ponieważ nie są znane skuteczne terapie ani szczepionki, kraje musiały polegać głównie na interwencjach niefarmakologicznych, aby złagodzić skutki pandemii. Niektóre rządy, w tym fikcyjna Republika, Republika Dranmy, natychmiast podjęły agresywne działania mające na celu spowolnienie rozprzestrzeniania się wirusa, zamykając zgromadzenia masowe, wprowadzając środki ograniczające aktywność społeczną i wprowadzając nakaz stosowania masek. Kraje te przeprowadziły również zakrojone na szeroką skalę operacje testowania śledzenia kontaktów oraz rozbudowały swoje systemy opieki zdrowotnej, aby sprostać przewidywalnemu wzrostowi liczby zachorowań. Dla kontrastu scenariusz przedstawia inną grupę krajów, w tym fikcyjny Cardus, Cardus, które za priorytetem uznały utrzymanie, za priorytet uznały utrzymanie otwartych gospodarek, podjęcie niewielkich lub żadnych działań w zakresie N P I oraz bagatelizowanie wirusa i jego potencjalnych skutków. Kraje te oświadczyły znacznie Doświadczyły znacznie gorszych wyników pod względem zachorowań i śmiertelności niż te, które zareagowały wcześniej energicznie, jak pokazuje rycina trzy. W Dranmie odnotowano znacznie mniej zachorowań i zgonów niż w Cardus. Dyskusje uczestników w ramach etapu dwa koncentrowały się na badaniu warunków, które powinny wywołać krajowe działania w odpowiedzi na pandemię oraz na omawianiu strategii i wyzwań związanych ze zwiększeniem skali interwencji w zakresie zdrowia publicznego. Etap trzeci nastąpił dwanaście miesięcy po pierwszym wybuchu epidemii z ponad czterystu osiemdziesięcioma milionami zachorowań i dwudziestoma siedmioma milionami ofiar śmiertelnych na całym świecie. Na tym etapie uczestnicy dowiadują się, że pandemia została wywołana przez regionalny atak bioterrorystyczny, który znacznie przekroczył oczekiwania sprawców. Wywiad, e, wywiad Brinian ujawnia, że zmodyfikowany wirus ospy małpiej został opracowany nielegalnie w wiodącym instytucie wirusologii w fikcyjnym kraju Ar- Arnika. Ma za sobą historię konfliktu z sąsiednią Brinią. Niezależna Arnika, grupa terrorystyczna S P A współpracowała z życzliwymi naukowcami laboratorium w celu stworzenia wysoce zakaźnego śmiertelnego patogenu i rozprzestrzenienia go na zatłoczonych stacjach kolejowych Brini podczas Święta Narodowego, kiedy większość ludzi podróżowała w, w kraju i za granicą. I co? S P A wykorzystało stały nadzór rządu arnickiego nad laboratoriami badań biologicznych. Sympatycy S P A pracujący w wiodącym Arnickim Instytucie Wirusologicznym wykorzystali publicznie dostępne publikacje naukowe, aby zmodyfikować wirusa ospy małpiej w taki sposób, by stał się bardziej przenoszalny i odporny na obecne dostępne szczepionki. Dyskusja w ramach trzeciego etapu skupiła się na zarządzaniu badaniami naukowymi o podwójnym zastosowaniu oraz na obecnych słabościach systemów bezpieczeństwa biologicznego i ochrony biologicznej, które zwiększają ryzyko biologiczne. Ostatnim etapem ćwiczenia były dyskusja, była dyskusja przy okrągłym stole, podczas której rozważano różnice w gotowości w zakresie zdrowia publicznego na całym świecie oraz wynikające z nich potrzeby skuteczniejszych mechanizmów finansowania w celu przyspieszenia budowania potencjału w zakresie gotowości na wypadek pandemii. Uznając, że gotowość na wypadek pandemii wymaga kosztownych inwestycji, na które nie mogą sobie pozwolić kraje o niższych i średnich dochodach, uczestnicy zostali poproszeni o przedyskutowanie strategii, które pozwoliłyby w trwały sposób pobudzić te inwestycje. Dyskusje prowadzone w trakcie i tak dalej, dyskusja wśród uczestników ćwiczenia doprowadziła do następujących kluczowych wniosków. Słabe globalne wy- wykrywanie, ocena i ostrzeganie przed zagrożeniami pandemicznymi. Społeczność międzynarodowa potrzebuje solidniejszego, bardziej przejrzystego systemu wykrywania, oceny i wczesnego ostrzegania, który będzie w stanie szybko przekazywać informacje o zagrożeniach pandemicznych. Luki w gotowości na poziomie krajowym, to jest bardzo ważne, bo za chwilę przejdziemy do, do takiej, takiej wisienki albo truskawki na torcie. Rządy krajowe powinny zwiększyć gotowość poprzez opracowanie planów reagowania na pandemię na poziomie krajowym, opartym na spójnym systemie wyzwalaczy, które skłaniają do podjęcia działań wyprzedzających pomimo niepewności i krótkoterminowych kosztów, innymi słowy na zasadzie no regrets, bez żalu. Luki w zarządzaniu badaniami biologicznymi. Międzynarodowy system zarządzania badaniami biologicznymi podwójnego zastosowania nie jest ani przygotowany do spełnienia dzisiejszych wymogów bezpieczeństwa, ani do sprostania znacznie większym wyzwaniom w przyszłości. Potrzeba ograniczania ryzyka istnieje w całym cyklu życia badań i rozwoju w dziedzinie nauk biologicznych. Niewystarczające finansowanie międzynarodowej gotowości na wypadek pandemii. W wielu krajach na świecie brakuje środków finansowych na niezbędne krajowe inwestycje w gotowość na wypadek pandemii. W odpowiedzi na te wnioski autorzy raportu opracowali następne zalecenia. I teraz uwaga.
Wzmocnić międzynarodowe systemy oceny ryzyka pandemii, ostrzegania i badania przyczyn wybuchu epidemii. W H O powinna ustanowić stopnio, stopniowany, przejrzysty, międzynarodowy, międzynarodowy system ostrzegania w zakresie zdrowia publicznego. System Organizacji Narodów Zjednoczonych powinien ustanowić nowy mechanizm badania zdarzeń biologicznych o wysokiej konsekwencji, nieznanym pochodzeniu, który określany mianem wspólnego mechanizmu oceny. E, opracować i wprowadzić na poziomie krajowym mechanizmy wyzwalające wczesne, proaktywne reagowanie na pandemię. Rządy krajowe muszą przyjąć podejście no regrets, czyli bez żalu, do reagowania na pandemię, podejmując działania wyprzedzające, w przeciwieństwie do reagowania na rosnącą liczbę przypadków zachorowań i ofiar śmiertelnych, które są wskaźnikami opóźnionymi. Aby ułatwić podjęcie działań wyprzedzających na zasadzie no regrets, rządy krajowe powinny opracować plany na poziomie krajowym, w którym określą i uwzględnią czynniki wyzwalające reagowanie na zdarzenia biologiczne o dużej zjadliwości. Utworzenie międzynarodowej jednostki zajmującej się ograniczaniem pojawiających się zagrożeń biologicznych związanych z szybkim postępem technologicznym. Społeczność międzynarodowa powinna powołać podmiot zajmujący się ograniczeniem ryzyka wystąpienia katastrofalnych zdarzeń w wyniku przypadkowego, niewłaściwego użycia lub celowego nadużycia nauk biologicznych i biotechnologii. Aby znacząco zmniejszyć ryzyko, podmiot ten powinien wspierać interwencje na wszystkich etapach cyklu życia badań i rozwoju w dziedzinie nauk biologicznych i biotechnologii, od finansowania poprzez realizację, aż po publikację lub komercjalizację. Opracować katalityczny fundusz na rzecz globalnego bezpieczeństwa zdrowotnego, by przyspieszyć, aby przyspieszyć budowanie zdolności w zakresie gotowości na wypadek pandemii w krajach na całym świecie. Przywódcy państw, banki rozwoju, darczyńcy, filantropini i sektor prywatny powinni stworzyć nowy mechanizm finansowania w celu zwiększenia globalnego bezpieczeństwa zdrowotnego i gotowości na wypadek pandemii. Projekt i działanie funduszu powinno mieć charakter katalizatora, zachęcać rządy krajowe do długoterminowego inwestowania we własną gotowość. Ustanowić solidny międzynarodowy mechanizm, który zajmie się kwestią odporności łańcucha dostaw. Sekretarz generalny O N Z powinien zwołać panel wysokiego szczebla w celu opracowania zaleceń dotyczących najważniejszych działań mających na celu wzmocnienie odporności globalnego łańcucha dostaw dla zaopatrzenia medycznego zdrowia i, medycznego i zdrowia publicznego. I, i dlaczego to jest takie ważne? Tak, bo to jest nawiązanie właściwie, tak, do paktu pandemicznego. Czyli jak, jak widzimy pewne, oczywiście koincydencja, tak? Przecież wiadomo, że to jest teoria spiskowa, tak? Ale jakbyśmy tak pomyśleli logicznie, trzeźwo, no to wtedy były manewry, teraz są manewry, a dziwnym trafem dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj zdecydowana większość ludzi nigdy nie słyszała o roli W H O w niedawnej pandemii drapania w gardle i bezobjawowych chorych znajdowanych za pomocą inwazyjnych testów, które w większości okazały się oszustwem. Niemniej jednak ci konstruktorzy pandemii spod egidy O N Z nie tylko nie, nie odeszli w niesławie, ale pod pretekstem wiadomo czego wysmażyli specjalny pakt pandemiczny. I teraz uwaga, o którym też zdecydowana większość ludzi nigdy nie, nie słyszała. O co w tym wszystkim chodzi?
Już dzisiaj w Genewie zaczyna się narada stu dziewięćdziesięciu czterech krajów nad globalnym traktatem pandemicznym W H O. Polskę ma reprezentować dobrze nam znany minister wiadomo jaki. Przygotowany właśnie pakt pandemiczny da W H O jeszcze więcej władzy, czyli to, co było przed chwilą, globalny zarząd, i umożliwi jeszcze większą ingerencję w nasze życie przez tą podejrzaną organizację. Jest to też wiadomy znak tego, czy widomy, że globaliści nie odpuszczą, a był dopiero początek na drodze przeobrażeń, które według planów będą miały swą kumulację w dwa tysiące trzydziestym. Stworzenie obecnie ponadnarodowego prawa, tak, która da władzę W H O, to de facto pomysł oddania koncernom farmaceutycznym władzy nad rządami państw i obywatelami. Istnieją podejrzenia, że ów pakt W H O to precyzyjny finansowy, finansowy plan likwidacji niepodległości państw. Główni sponsorzy prywatnej organizacji bez żadnego mandatu W H O, czy, czyli Chiny, Fundacja Gatesów i koncerny farmaceutyczne uzyskają faktyczną władzę nad nami i zapewne wykorzystają to przeciwko nam, opowiadając głodne kawałki o ratowaniu zdrowia. Zastanawiająca jest koincydencja ostatnich zdarzeń. Teraz w Genewie, w dniach, czyli to co mówiłem, odbywa się zgromadzenie W H O i akurat w tych samych dniach odbywa się spotkanie World Economic Forum w Davos, tego pana. Oddalone o kilkadziesiąt kilometrów. Trudno uwierzyć, że te dwa wydarzenia nie mają ze sobą nic wspólnego, tak? No. A ich wspólnym mianownikiem jest emanacja działań tak zwanego rządu światowego. Na problem paktu pandemicznego W H O zwraca uwagę coraz więcej N G O s, w tym Fundacja Ordo Medicus. W H O ciągle też zmienia bardzo istotne z punktu widzenia epidemiologicznego definicje. Tak? W dwa tysiące dziesiątym zmieniła definicję pandemii. Stara definicja określała pandemię jako globalną epidemię pochłaniającą olbrzymią liczbę ludzkich istnień. Nowa definicja odnosi się już nie do zgonów, lecz samych zakażeń. Nawet jeśli są one asymptomatyczne. Wiadomo, przy, przy pomocy niewiary-, niewiarygodnego testu można, w zależności od tak zwanej liczby replikacji materiału genetycznego, sztucznie zwiększać liczbę pozytywnych testów. W związku z tym Fundacja Ordo Medicus zdecydowanie odrzuca pertraktowanie jakichkolwiek nowych uprawnień dla W H O w ramach planowanego traktatu pandemicznego. Traktatowi sprzeciwiają się też prawnicy, między innymi tu Katarzyna Tarnawa-Gwóźdź, radca prawny, sporządzili skargę do premiera Mateusza Morawieckiego, w której domagają się odstąpienia Polski od negocjacji traktatu pandemicznego. Prawnicy wzywają też rząd do, wystąpi- do wystąpienia z W H O. Tak, i teraz najważniejsze jest to, aby o pakcie W H O dowiedziało się jak najwięcej osób i aby ludzie mieli świadomość, co się dla nich szykuje. Etiopski komunista Tewodros Adhanom Ghebreyesus, no to wiemy kto to. I to nie ma nic wspólnego z Jezusem niestety. Który stoi na czele W H O, zdaje sobie sprawę z rosnącego sprzeciwu i nawet publicznie o tym powiedział, nazywając protestujących standardem małymi mniejszościami. To samo słyszeliśmy od wychowanka Schwaba Justina Adolfa Trudeau. Gdy na, na stolicę Kanady ruszał konwój wolności, czy sprzeciw wobec, no ten, ten Trudeau teraz, moi drodzy, będzie mm, umożliwiał szybką i gładką e, eutanazję ludzi, którzy nie są w stanie poradzić sobie z życiem, tak? Czyli są na tyle, jak on to powiedział, dokładnie nie powiem, ale jak on to nazwał, że ludzie, którzy nie są w stanie godnie żyć, mogą po, mogą po prostu zejść z tego świata w kontrolowany sposób i on to jeszcze będzie finansował jakby, tak? Czyli jakieś tam dopłaty robił. To jest w ogóle niepojęte dla mnie. Gdy na stolicę Kanady ruszał konwój wolności, czy sprzeciw wobec planu W H O zostanie rozgoniony w podobny sposób jak ten wolnościowy zryw Kanadyjczyków? Jeśli tak się stanie, nadchodząca przyszłość jawi się nam w czarnych barwach. Na horyzoncie mamy już opowieści o małpiej ospie, a wygenerowanie kolejnych pandemii korzystnych dla Big Pharma będzie wkrótce dziecinną igraszką. No, to też linki będą pod spodem. Także taka prasóweczka, seria rozrywkowa, no także kupa śmiechu dla niektórych, a dla niektórych, no jak widzicie, no to nie jest tak, że to się dzieje przypadko, przypadkiem wszystko. No niestety ostatnie dwa lata pokazały, moi drodzy, że jest to po prostu wszystko poplanowane, tak? No i nie ma tu żadnych wątpliwości, tak? No bo wiecie, no może być jeden przypadek, drugi przypadek, tak? Przy, przypadek przypadku, koincydencja i tak dalej, ale no halo. Wiecie, problem jest taki, albo może inaczej. Ja wcześniej przez ostatnie dwa lata, czy przed tymi dwoma latami tej psychozy, nie myślałem w taki sposób, tak jak wam mówiłem, tak? Ja byłem przekonany, że to, co mówi telewizja, to jest prawda. Tylko że się może okazać, że jak, oczywiście, tak, trochę więcej czytam, trochę więcej się uczę, trochę więcej gdzieś tam poznaję pewnych rzeczy, ale mogłoby się okazać, że my przez lata, przez dziesiątki, a może setki lat jesteśmy po prostu okłamywani. No. Niedługo o, o, o tym, o ataku kosmitów wam powiem, też będzie rakieta. Dajcie znać w komentarzu, czy to jest ciekawe dla was. <laughs> Kliknij subskrybuj, kliknij dzwoneczek. Powiem wam, że nie wiem, czy to już się śmiać, czy płakać. Miłego wieczoru, miłego dnia. Pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa, cześć.